Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humorki, bo wiecie, co oznacza piąteczek. Piąteczek oznacza grę. Grę dla osoby, która dała komentarz i która zostanie wylosowana. Jeden szczęśliwiec. Tak więc mamy już 20, witajcie w 26. rozdawajce. Naprawdę sporo gier już rozdałem. Kanał mi się rozwija, zobaczcie, już mamy 576 subskrypcji, naprawdę leci to powolutku, ale leci do przodu. Grunt, że zawsze co tą rozdawajkę mam parę osób więcej. Witam bardzo serdecznie każdego nowego. I teraz tak, rozdawajka, wybierz grę, zgarnij grę, jak sama nazwa wskazuje, wybieracie grę i zgarniacie grę. Mamy 18 lajków, 22 komentarze. Mamy sporo osób, które są też nowe i tak jak i stare, za których bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście i oglądacie. No ja sobie tak o, kopiujemy nasz link, używam znowu czegoś takiego jak YouTube Random Comment Picker, no i wybieramy, losujemy nasz komentarzyk. Zobaczmy, który szczęśliwiec otrzyma grę. Wegenanse. Graty dla zwycięzcy, zgłaszam Company of Heroes 3 na kolejną rozdawajkę. Tyran. A czekaj, na kolejną rozdawajkę. Uuu. A czekaj, czy ty byłeś poprzednim zwycięzcą? Nie, nie byłeś poprzednim zwycięzcą, czyli wygrywasz. Wegenance, ale ty chyba już wygrałeś u mnie nie raz chyba grę, albo ze dwa razy może już, albo to jest drugi raz, bo kojarzę jakąś rozdawajkę z tobą, że wygrałeś, więc gratulacje, tu mamy nasz 6 dni temu dałeś. Więc gratulacje, gratulacje zwycięzcy. Gra Company Heroes 3 leci do ciebie. Ja tak w sumie to zaraz sobie sprawdzę w ogóle, ile ona kosztuje, bo ja nie mam pojęcia w sumie, to chyba strategia, o ile dobrze kojarzę. Już sobie sprawdzam cenę, bo nie wiem, kiedy będzie kolejna rozdawajka w takim razie. To jest 200 zł, czyli to jest dosyć droga gra. Company of Heroes 2, Company of Heroes 3 jest. 311 zł, czekajcie, bo ja nie wiem, co to jest. Nie napisałeś, na jaką platformę. Steam, mam tu na Steama, czyli to jest na Steama, tak? No to to już jest droga gra, więc kolejna rozdawajka będzie Steam K, jest Steam K. No 200 zł, no. Drogo, drogo. Zaraz sobie jeszcze obczaimy, co to jest za gierka w ogóle. To jest jakaś strategia. Strategia w czasie ery II wojny światowej, coś w tym stylu. Wiecie co? Zaraz sobie obczaimy tak naprawdę. Co to jest za gierka? Zobaczmy, co nasz tutaj Wegenanse sobie wygrał.
Not look great. Dobrze. Wiem, że tam nie powinienem. No tak, no proszę Państwa, to jest jakaś strategia. W czasie ery II wojny światowej, szczerze mówiąc, nie wygląda na grę za 200 przeszło złotych. No ale dobrze. To jest jedna z tych droższych gier, co prawda, ale ciort z tym. Następna rozdawajka będzie 27. Za tydzień, w piąteczek. Ciort tam, to jest droższa gra, ale już mówi się trudno. Po prostu lecimy. Weganance otrzymujesz ode mnie ten kodzik. Oczywiście jeszcze dzisiaj zostanie on wysłany. No i tyle. Jeżeli jesteś nowy i nie wiesz, jak się zgłaszać, to już ci tłumaczę. To jest oczywiście stałe, ale niektórzy ludzie tego nie wiedzą. Teraz tak. Jeżeli piszecie mi cokolwiek tam chcecie, co wrażenia, bla, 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 co tam sobie chcecie, jak poprawić na przykład moje filmy, możecie napisać. No i w tym momencie piszecie mi swój grę, którą chcecie wybrać. Na przykład Elden Ring. Bierzecie w nawiasie swój e-mail, czyli na przykład cynku@gmail.com, przyjmuję e-maile tylko i wyłącznie z Gmaila, zamykacie nawias, ale usuwacie mi po małpie wszystko. Piszecie tylko na przykład cynku, czy tam co tam chcecie i wtedy ja już będę wiedział, że dalej jest @gmail.com. Dlaczego tak kombinuję? Ponieważ YouTube usuwa każdy komentarz, absolutnie każdy komentarz, który po prostu ma w sobie po prostu e-mail, jakikolwiek e-mail po prostu banuje mi YouTube i to jest dużo problematyczne, bo ja później nie mogę was losować i wasz los zostanie zmarnowany, więc pamiętajcie, by to było. I jeszcze na końcu napiszcie, że to na przykład jest czwarta próba, tak? Próba. Czwarta próba, czyli czwarty raz próbujecie o tą samą grę. Nie jeżeli będziecie zmieniać, tylko o tą samą grę, bo dla szczęśliwców, znaczy pechowców, jeżeli będzie taki po prostu parę osób, które znajdę z wieloma próbami po prostu na mojej rozdawajce, to wtedy specjalny los będzie dla nich oddzielny już, żeby po prostu oni otrzymali jakąkolwiek grę, bo już naprawdę długo, długo będą się starać. Więc jeżeli tego nie będziecie dawać, to nie będziecie mieli szansy na specjała dla moich widzów stałych oczywiście. No i teraz tak. Mamy 179 w ogóle wyświetleń, bardzo ładnie, 18 lajków, bardzo mi się to podoba. Bardzo Wam dziękuję wszystkim, tutaj bardzo dziękuję za oczywiście komentarze i tym dobre. I tutaj sobie jeszcze Adriana delikatnie, że tak powiem, Adrian, dziękuję Ci bardzo, bo widzę, że jesteś bardzo aktywny na moim kanale. Oczywiście kwalifikujesz się aktualnie do specjałek, które będą, ale nie często. Więc oby tak dalej. Dziękuję bardzo serdecznie każdemu, kto komentuje, lajkuje i subskrybuje, więc zapraszajcie znajomych, bo to nie jest żaden scam, ludzie tu naprawdę wygrywają. No i tyle, tak? Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że kanał Wam się podoba. Akwarium już powoli się zaczyna robić. Już zamówiłem sobie oczywiście moje live planty, w sensie no, roślinki sobie zamówiłem.
No i wiecie, no, musicie troszeczkę poczekać, ale pokażę wam, jak założyć akwarium i jeszcze, żeby było jeszcze łatwiej, to założymy akwarium, bo sobie pomyślałem, że najlepiej będzie dla was, jeżeli pokażę wam jak założyć akwarium bez żadnego filtra, po prostu. Czyli bez żadnych substancji dodatkowych, czyli po prostu kładziecie tam planty i nic więcej nie trzeba. I ja wam pokażę, jak tego osiągnąć, jak mieć piękne akwarium, jednocześnie nic praktycznie z nim nie robić. Mało tego, praktycznie nie będziecie musieli czyścić poza przednią szybą, żebyście mieli piękny wzgląd na te akwarium. Więc dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję bardzo za słuchanie. Mam nadzieję, że wam się podobała rozdawajka. Gratulacje Wegenanse, to się, tak, Wegenanse, gratulacje wygranej. To już wygrałeś u mnie, pamiętam, że kiedyś wygrałeś jakąś grę, więc gratulacje ponownie. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego filmiczku.